Witajcie w kolejnym odcinku U F O Historii. Jak wiecie, od jakiegoś czasu realizuję odcinki na temat najciekawszych, najbardziej charakterystycznych, zapadających w pamięć, czasami szokujących polskich bliskich spotkań z U F O i ufonautami. Pomimo że media w naszym kraju wałkują i wałkują ten Emilcin, to mamy wiele innych tajemniczych, często wstrząsających incydentów. Jeden z nich rozegrał się w lipcu tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku w okolicach wsi Brzózka w powiecie krośnieńskim, w województwie lubuskim dzisiejszym. I dziś opowie nam nieco o tym zdarzeniu Damian Trela. Witaj, Damianie.
Witaj, Piotrze, witam serdecznie.
Damiana nie trzeba przedstawiać, to dolnośląski ufolog, który ma na koncie wiele publikacji, także w Nieznanym Świecie, ale także książkowe publikacje ma na koncie. Wszystkie niezbędne odnośniki także do bloga Damiana Czas Tajemnic znajdziecie pod spodem. Jeżeli ktoś miałby jakąś relację, to Damian chętnie przygarnie. Wam jeszcze tutaj przypomnę o opcjach wsparcia kanału, o naszych poprzednich audycjach z Damianem. Damianie, ja pamiętam tamto wydarzenie, opisane jeszcze, chociaż dość szczątkowo, w kwartalniku U F O i pamiętam, że zrobiło ono na mnie no, ogromne wrażenie, bo to sprawa niezwykle rzadka. Rzadka jak na polskie standardy. Świadek, pan Ryszard P., tak jest nazywany, jedzie wtedy do Niemiec. Brzózka leży bowiem bardzo blisko granicy. To się dzieje jeszcze przed podpisaniem traktatu zjednoczeniowego przez N R D i R F N. No ale nie to w tej sprawie jest najważniejsze. Ten mężczyzna przypadkiem zupełnie zatrzymuje się gdzieś na poboczu w pobliżu rzeki Bóbr w biały dzień i napotyka się na coś bardzo, bardzo niecodziennego. Przy rzece widzi ogromny obiekt, ale to ogromny jak na ufologiczne standardy i jak na przypadki lądowań tego typu obiektów. Ale co równie ciekawe, okazuje się, że wokół tego obiektu krzątają się dziwne istoty, niewielkie humanoidy. Było ich, zdaniem świadka, kilkanaście. Jak to było, Damianie?
No, niezwykła historia. Chyba, powiem szczerze, w takiej mojej topce dziesięciu najlepszych przypadków bliskich spotkań trzeciego stopnia, które dokumentowałem. Bardzo lubię wracać do tej historii. Ja ją dokumentowałem wiele, wiele lat temu, bodajże w dwa tysiące drugim roku. Wtedy, kiedy jeździłem do Wylatowa, kiedy się pojawiały kręgi zbożowe w wiosce Wylatowo w województwie kujawsko-pomorskim. Wiesz, Piotrze, jak to jest tam, ta moja, ten mój bakcyl do ufologii był tam bardzo mocno wyeksponowany, więc ja poczyniłem tam dużo takich prac terenowych, dokumentalnych, dokumentalistycznych. Spotkałem wielu ludzi, wiele różnych niezwykłych historii dokumentowałem i takim przypadkiem, można powiedzieć, trafiłem do miejscowości Żabno.
To jest taka jeszcze mniejsza wioska niż Wylatowo, położona jakieś dwa trzy kilometry od Wylatowa. No gdzieś dostałem sygnał właśnie o pewnym panu, który tam mieszka i który przeżył coś ciekawego, że on też dużo różnych niezwykłych historii miał na swoim koncie. Więc dotarłem tam do tego pana. Szczerze mówiąc, no nie spodziewałem się, że on będzie sypał z rękawa tymi historiami, a naprawdę ich miał bardzo wiele. Taki samotny mężczyzna prowadzący skromne gospodarstwo w tamtym czasie, pan Ryszard P. Opowiedział mi o wielu takich historiach, które rozegrały się jeszcze na, w pobliżu jego gospodarstwa. Niektóre były naprawdę kapitalne, jak na przykład historia, gdzie sporych rozmiarów dysk zawisł niedaleko jego domostwa, wyłączył mu całkowicie prąd i bujał się na liniach wysokiego napięcia, dotykając linii napięcia, wyginając je. I ten pan Ryszard, gdy wyszedł na zewnątrz i obserwował ten obiekt, to, to też niezwykła historia, że on w ogóle wtedy czuł taki bardzo silny ucisk w klatce piersiowej. No to jest taka jedna z takich historii kapitalnych, ale gdzieś w pewnym momencie mimochodem wspomniał o takim przeżyciu, gdzie widział te istoty. Tak to, na, tak to zaczął tą historię. I od słowa do słowa okazało się, że to jest po prostu naprawdę spektakularne wydarzenie, które on to opisywał. Muszę dodać, że pan Ryszard był człowiekiem bardzo prostym. Można powiedzieć, że to taki trochę schemat Wolskiego. Człowieka, który absolutnie się w ogóle nie interesował takimi tematami, nie wychylał się w ogóle z tą historią. No może później przy rozgłosie Wylatowa i kręgów zbożowych gdzieś później był zapraszany przez Janusza Zagórskiego, który tam jeździł, aktywnie działał na, na swoje konferencje i on tam opowiadał o tych różnych swoich przeżyciach, ale akurat o tej historii nie, nie wspominał na tych konferencjach. On tą historię zdał mi, dlatego że po prostu ja go trochę, mówiąc kolokwialnie, pociągnąłem za język. Pan Ryszard P. to było w dziewięćdziesiątym roku, więc mamy teraz rocznicę tych wydarzeń, ósmego dziewiątego lipca mniej więcej. Jechał sobie, akurat wtedy pracował za granicą, pracował w Niemczech, wykonywał tam różne prace remontowo-budowlane. Jechał akurat swoim samochodem, przejeżdżał przez miejscowość Brzózka, wyjechał w wczesnych godzinach porannych do Niemiec i zrobił sobie przystanek właśnie na wysokości tej miejscowości Brzózka. Tam niedaleko płynie rzeka Bóbr. Postanowił sobie wyjść na papieroska, przeszedł jakieś dwadzieścia trzydzieści metrów od samochodu, bo zainteresował go pewien dźwięk. On nie był w stanie opisać tego dźwięku za bardzo. Był to taki bardzo wyróżniający się, specyficzny dźwięk, który dobiegał właśnie za mm, rosnących w tamtym miejscu drzew. Więc on postanowił obejść te drzewa i zobaczyć, co tam się dzieje. No i kiedy tak przeszedł dwadzieścia trzydzieści metrów, nagle zobaczył polankę, którą przecinała właśnie rzeka Bóbr i na, nad brzegiem tej rzeki stał naprawdę dużych rozmiarów obiekt. Jak opisywał mi go pan Ryszard, to mniej więcej ocenił jego wymiary na, jak dobrze pamiętam, dwadzieścia pięć metrów. Miał ten obiekt, yy, szerokości miał dwadzieścia pięć metrów, a wysokości miał około pięć metrów, jak dobrze pamiętam. W każdym bądź razie zobaczył taki obiekt w kształcie odwróconej misy, koloru takiego ciemnozielonego. Odbijało się od niego światło, czyli powierzchnia była taka trochę może bardziej metaliczna. Z spodu tego obiektu emanowało takie światło. Jak się dokładnie przyjrzał, to zobaczył, że w tej szczelinie widać jakieś postacie. Postacie było widać też obok tego pojazdu. Było ich według relacji świadka do kilkunastu. Nie był w stanie sobie przypomnieć dokładnie ile, ale tak mniej więcej to oszacował. Ten obiekt stał, jakby unosił się, bądź też delikatnie unosił się nad ziemią. Spod spodu też jeszcze dostrzegł emanujące światło. On jakby albo na tym świetle dosłownie był osadzony na ziemi, na płasko, albo tam były jakieś wsporniki, ale on nie był w stanie tego jednoznacznie stwierdzić. Odległość do tego obiektu miał kilkanaście metrów tak naprawdę, więc bardzo niewiele. I te postacie, które tam znajdowały się, były ewidentnie czymś zajęte, jak stwierdził pan Ryszard. Ich opis, wygląd jest też bardzo nietypowy, to zaraz do tego przejdziemy, ale te postacie wykonywały jakby jakieś takie czynności badawcze, w sensie te, które były na zewnątrz, bo te, które były w środku, to on tam za bardzo nie widział, co tam się działo, bo widział zarysy postaci, bo tam światło emanowało z tego obiektu, więc dokładnie nie było widać, co te postacie tam robiły, natomiast te na zewnątrz ewidentnie były zajęte jakby badaniem okolicznych roślinności, które tam rosły. One miały w ręku jakby takie rurki, tak to opisał pan Ryszard. One sobie nie podchodziły do tych, do tych, nie wiem, paproci, które tam rosły, czy jakichś tam innych krzaków, tylko podskakiwały. Podskakiwały dosłownie jak kangur. Miały wzrostu może około metra czterdziestu, wszystkie były identyczne i tego samego wzrostu. W ręku trzymały właśnie tą rurkę i schylały się, dotykały Jakby coś, coś próbowały tam udokumentować. On stał, przyglądał się temu. Miał tą świadomość, że te postacie zdają sobie sprawę z jego obecności, ale w jakiś sposób ignorowały go. Więc on też poczuł jakiś taki komfort, że, że nie czuł żadnego zagrożenia ze strony tego zjawiska, tych postaci. Więc przyglądał się temu. Ta obserwacja trwała w ogóle bardzo krótko, bo około minuty, może dwie minuty, ale na tyle, na ile zdążył się przyjrzeć uważnie pan Ryszard, to mógł ocenić, że te postacie były bardzo nietypowe. Tak jak już wspomniałem, miały około metra czterdziestu. Był ubrany jakby w takie skafandry, przypominały trochę taką mumię, ten skafander. A więc były jakby takie trochę przecinające się paski przez, przez całe ciało. Trochę to przypominało właśnie mumię. Tułów był bardzo uwypuklony, jak to pan Ryszard stwierdził, one miały jakby tułów w kształcie takiego wypchanego worka ziemniaków. Tak to opisał. Więc on posługiwał się tak, tak, taką bardzo, bardzo prostymi skojarzeniami z tym, co, co mógł skojarzyć ze swojego życia codziennego, był rolnikiem. Dostrzegł, że na, na, na głowie miały takie hełmy, hełmy przypominające trochę jakby taką maskę spawalniczą. Nie było widać twarzy, natomiast w miejscu oczu i twarzy było widać taką, taką blaszkę. I no, przypominało to trochę skafander jakiegoś kosmonauty. Ręce nie były, nie miały charakterystycznego, tak jak u człowieka, zgięcia łokciowego, tylko były, przypominały trochę jakby takie ręce robota, czyli były takie bardzo elastyczne. Trochę to przypominało właśnie jakiś taki wężyk niż, niż samą, samą, samą rękę. Zakończoną dłońmi, natomiast ręce były złączone ze sobą, tylko odstawał kciuk i na tej zasadzie te postacie chwytały te różne przyrządy, którymi prawdopodobnie coś badały tutaj w pobliżu tego obiektu. I co ciekawe, również one miały nogi złączone ze sobą. To podkreślał pan Ryszard mi kilkukrotnie w rozmowie. One były jakby sklejone ze sobą. Pan Ryszard nie widział tam stóp, natomiast widział, że te nogi były złączone i kiedy się przemieszczały te postacie, to one jakby tak podskakiwały na odległość jednego metra, jak niczym kangur. I sobie się tak krzątały. I gdzieś w którymś momencie pan Ryszard, przyglądając się temu, zakasłał. I on mówi, że w ogóle to był taki moment kulminacyjny, że on w tym momencie jak za pstryknięciem palca stracił przytomność.
Kiedy odzyskał przytomność, stał cały czas w tym samym miejscu. Nie było widać już obiektu, nie było widać postaci. Po chwili udał się w stronę samochodu. Kiedy zerknął na zegarek, to tak mniej więcej kalkulował, że kiedy zrobił sobie ten postój, to było gdzieś koło godziny czwartej nad ranem i było już grubo po piątej. Czyli tak jakby gdzieś stracił tą godzinę czasu. Nie był w stanie powiedzieć, co się wydarzyło w tamtym momencie przez tą godzinę czasu, dlaczego stracił tą przytomność. On w ogóle nie łączył tego w żaden sposób, bo nie miał jakiejś takiej wiedzy w ogóle ufologicznej, żeby kojarzyć tutaj to z jakąś terminologią missing time i tak dalej. Po prostu to przyjął, przeszedł do porządku dziennego, wsiadł w samochód i udał się w dalszą podróż. Co ciekawe również, zanim w ogóle zobaczył ten obiekt i te postacie, zanim usłyszał ten dźwięk, to co mu się wydawało dziwne, to to, że on poczuł zapach. Ten zapach był dla niego bardzo trudny do określenia. Jak miałby go porównywać, to pamiętam, że porównał go do takiego zapachu spalonej czekolady. I kiedy podszedł i wtedy widział te postacie, to ten zapach był cały czas obecny przez całą obserwację. To wiemy, że to jest bardzo charakterystyczny element, który się przewija w wielu bliskich spotkaniach, ten motyw zapachów, przeważnie przechodzących w stronę jakiejś siarki czy czegoś takiego, no to to jest coś bardzo, bardzo typowego. Tutaj mieliśmy taki zapach spalonej czekolady i po tym wydarzeniu pan Ryszard jeszcze mówił, że przez co najmniej dzień albo jeszcze dłużej on wyczuwał w ustach taki posmak czekolady. Mówił, że nawet nie mógł nic zjeść, bo on nie czuł w ogóle smaku, tylko ciągle wszystko, co, co próbował konsumować, wydawało mu się, że jest po smaku takiej właśnie spalonej czekolady. To później gdzieś samoistnie zanikło. Jeszcze przez kilka dni po tym wydarzeniu bardzo spał niespokojnie. Śniły mu się jakieś rzeczy, on coś kojarzył, że w tych snach przewijały się jakieś postacie, coś było takiego, ale to on to zrzucał na karb raczej takiego jakiegoś majaku sennego, niż tego, że faktycznie to można było wiązać z tym wydarzeniem. No nie wiemy, co się wydarzyło przez tą godzinę czasu z panem Ryszardem. Wtedy pamiętam, on był gotów poddać się regresji hipnotycznej, ale to był moment, gdzie nie było takiej możliwości, żeby w ogóle wykonać z nim jakikolwiek taki seans w tamtym momencie. Z tego co wiem, to przez zainteresowanie w ogóle jego historią z pana Zagórskiego, wiem, że trafił gdzieś na regresje hipnotyczne i tą regresję hipnotyczną przeprowadzał niejaki pan Kaczorowski, ale nie znam rezultatów tej regresji hipnotycznej. Nie wiem, w jakim kierunku poszła ta sesja, czy w ogóle była udana, czy wypłynęły na światło jakieś nowe fakty, rewelacje. Historia niezwykła.
Mówiąc krótko.
Tak. Niezwykła i taka, powiem ci, dość szokująca, to bardzo cenna informacja, że pan Ryszard miał na koncie też inne zdarzenia. Ja tylko przypomnę, on wychodzi z auta, żeby sobie przykurzyć, widzi te dziwne istoty przypominające mumie, które się poruszają w charakterystyczny sposób. Lekko mnie przeraża to, jak on opisuje to, w jaki sposób one machają tymi łapkami swoimi, tak jakby nie miały łokci.
Mhm.
Wygląda to właśnie, jak powiedziałeś, jak jakieś, jak jakieś macki nawet, czy, czy linki.
Tak.
Te istoty podskakują sobie tak wesoło, wydają się czymś zajęte, wydają się prowadzić pomiary. On to wszystko obserwuje, no i w pewnym momencie coś go tam zasmerało w gardle, zakasłał i stracił przytomność. Ta dziwna woń też jest interesująca, bo to, wiesz, często się rzeczywiście pojawia woń jakiejś spalenizny, czegoś nieprzyjemnego. Oprócz siarki, siarki też często się wspomina o zapachu zgniłych jaj na przykład. Ale żeby było ciekawie, to podobne istoty do tych widzianych w Brzózce były obserwowane w roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym dziewiątym w Człuchowie, czyli w rodzinnym mieście jasnowidza Jackowskiego, Krzysztofa. No ale ta sprawa zasługuje na osobne ujęcie, ale w Brzózce są dwa ciekawe wątki. No po pierwsze mamy do czynienia z istotami bardzo, bardzo niezwykłymi, które no, po pierwsze używają kombinezonów ochronnych. Świadek wspomina na przykład, że mają taką płytkę na hełmie właśnie jak, jak na masce spawalniczej. To jest w sumie, wiesz, typowe i nietypowe, to znaczy się w polskich bliskich spotkaniach paradoksalnie ufonauci, których przecież się uważa za przybyszów spoza ziemi, no zwykle sobie chadzają bez skafandrów. To dziwne jest, nawet w tym słynnym Emilcinie te istoty były tylko w jakimś kombinezoniku, prawda?
Mhm.
A tutaj mamy już pełny ubiór, jak, jak na astronautę przystało. To jest jedna z, nie powiem, dużych zagadek spotkań z ufonautami, dlaczego oni w większości przypadków obywają się bez kombinezonów. No ale to będziemy o tym, o tym jeszcze kiedyś rozmawiać. Słuchaj, pamiętam, że ty opisywałeś przypadek lądowania obiektu bodajże w Zbożu, w tej rodzinnej miejscowości pana, pana Ryszarda.
Tak.
To też dotyczyło jego?
E, nie, to akurat jest zupełnie osobna sprawa. E, ci świadkowie się nie znali ze, ze sobą zupełnie. To był czas takiej mojej dużej aktywności tam terenowej. Ja w Żabnie dotarłem do wielu ciekawych historii. Nie wszystkie były powiązane z panem Ryszardem. To była pani, która w latach siedemdziesiątych Bodajże to był siedemdziesiąty dziewiąty rok, może osiemdziesiąty, e, kiedy przeżyła takie bliskie spotkanie trzeciego stopnia, gdzie widziała lądujący obiekt na pobliskim polu, na którym rosło wtedy żyto. E, I z tego obiektu wyszły postacie, e, które też jakby wykonywały jakieś takie czynności badawczo-terenowe. I w tym miejscu później, według relacji świadka, e, pozostał ślad, e, po lądowaniu, z tym, że to nie był taki klasyczny ślad po lądowaniu, taki jak, nie wiem, wgniecenie, wypalenie, jak to zwykle mamy do czynienia z bliskimi spotkaniami z U F O, gdzie dochodzi do przyziemienia obiektu, ale to według relacji świadka, zresztą, e, podbudowanego ówczesnymi wydarzeniami, bo tą historię też dokumentowałem w tamtych latach, dwa tysiące trzy, dwa tysiące cztery, nie pamiętam dokładnie, w każdym razie gdzieś mniej więcej w tym okresie.
Mhm.
No to było podbudowane mocno, y, tym, co się działo w Wylatowie w okolicach. Jak wiemy, że wtedy tam się pojawiały bardzo intensywnie agrosymbole. E, więc, e, ta pani, e, która wtedy była dzieckiem, bodajże miała jedenaście, może dwanaście lat, kiedy przeżyła to spotkanie, była sama wtedy akurat na gospodarstwie, wówczas mieszkała w Żabnie, później po wielu latach się przeprowadziła, mieszkała gdzie indziej. Opowiadała, że w tym miejscu był taki kilkumetrowy krąg zbożu. Taki bardzo okrągły i zboże nie było połamane, tylko było idealnie wyłożone na kształt spirali, zakręcone, a w środku, jak wspominała mi ta pani, Elżbieta się chyba nazywała ta pani, była, była dziura w ziemi. Czyli ten środek kręgu, e, był jakby pozbawiony, e, roślinności zbożowej, tylko była po prostu, e, była goła ziemia, w której była dziura. O ile pamiętam jedna, ale musiałbym chyba sięgnąć do, do tej historii i sobie to przypomnieć.
Mhm.
E, ona to tłumaczyła jako właśnie miejsce przyziemienia tego obiektu, że tam ten obiekt zostawił swoje odnóża. On, zdaje się, miał chyba trzy takie podpory, na których lądował. Więc ona to tak kojarzyła. Natomiast, y, z tego, co w ogóle jeszcze mogę dodać do tej historii, to to, że, e, podobno zainteresowało się tym jakiś lokalny dziennikarz i pojawił się materiał prasowy na ten temat, y, akurat nie opowiadający o historii lądowania, bo pani Elżbieta wtedy bała się w ogóle z tą historią się wychylić do kogokolwiek. Jedynie co opowiedziała swoim rodzicom, natomiast ci jej nie do końca uwierzyli w tą historię. W każdym razie pojawił się jakiś materiał prasowy bodajże w Trybunie Ludu. No to jednej z takich, y, przodujących, y, w czasach P R L u. Materiał, który miał dowodzić, że tam po prostu, e, utworzyła się przez wir powietrza taka nietypowa formacja w zbożu.
Mhm.
Podobne było zdjęcie, ale niestety nigdy mi się nie udało dotrzeć do tego materiału prasowego. Ciężko powiedzieć, czy to faktycznie była Trybuna Ludu, czy może jakaś inna Lokalna prasówka, która już nie istnieje, która może nie ma nawet dostępu do archiwum jej. Więc to należy potraktować jako ciekawostkę.
Tak.
Faktycznie historia jest bardzo wiarygodna, bo ja z tą panią no, przeprowadziłem wiele rozmów. Jest to taki być może dowód, że zjawisko kręgów, piktogramów zbożowych w Polsce no, zaczęło się dużo, dużo wcześniej przed Wylatowem, przed w ogóle latami dziewięćdziesiątymi, gdzie w ogóle to zjawisko zaczęło się pojawiać w Polsce.
Mhm. A jeszcze tak trzy słowa na koniec. Uważasz, że pan Ryszard był jakimś eksperiencerem, facetem, który miał no, bliższe kontakty z tym zjawiskiem? Co on jeszcze mówił o tych swoich obserwacjach? Czy tam zdarzały się jakieś typowe, nie wiem, dla abdukcji wątki, czy to raczej były po prostu obserwacje U F O?
Jeśli chodzi o jego inne zdarzenia, to to było chyba jedyne zdarzenie, które faktycznie można powiązać z jakimiś wątkami abdukcji, jakiegoś uprowadzenia, powiedzmy. Natomiast wszystkie inne były raczej obserwacjami dalekimi bądź bliskimi. Tych bliskich było też dosyć sporo i one głównie się rozegrały w obszarze jego gospodarstwa. Było tak, powiem szczerze, że kiedy ja jeszcze przebywałem w Wylatowie, powiedzmy tak regularnie tam przebywałem przez miesiąc albo dłużej czasami, w okresie, kiedy jeszcze te kręgi pojawiały się, to zdarzały się sytuacje takie, że jak ja byłem w kontakcie z panem Ryszardem, to on nawet dzwonił do mnie i mówił, że którejś nocy znowu obserwował jakieś kule światła. Przeważnie to były właśnie obiekty kuliste, które się gdzieś tam pojawiały u niego. My nawet pamiętam, którejś nocy się tam zaczailiśmy. E, zrobiliśmy sobie taki nocny patrol, ale wtedy nie udało się nam nic zaobserwować, kiedy pan Ryszard twierdził, że faktycznie znowu coś obserwował poprzedniej nocy. Tak jakby to zjawisko unikało w ogóle e, e, postronnych świadków e, i koncentrowało się wokół, powiedzmy, w cudzysłowie, wybrańców. E, już można powiedzieć teoretycznie, że pan Ryszard był jakby takim pretendentem trochę do miana takiego może kontaktowca, nie wiem, czy to za mocne słowo. Natomiast takiej osoby, która faktycznie też na kanwie tych wydarzeń wylatowskich, on tak, można powiedzieć, bardziej trochę poszerzył swoją świadomość. Na kanwie tych swoich przeżyć, obecnych wówczas i tych odległych, które mu się złożyły na całość, no i tego, co się działo w okolicy, ten impet, szum wokół Wylatowa. On się stał osobą taką bardziej, bardzo sensytywną, bym powiedział, w pewnym momencie.
Bardzo to interesujące. Przypadek z Brzózki szczególnie. To jeden z najbardziej niesamowitych incydentów rozpoczynających szalone lata dziewięćdziesiąte w polskiej ufologii. A co się jeszcze wtedy działo, to będziemy mówić kiedyś, na pewno jeszcze, Damianie, będziemy o przypadkach z tamtej dekady rozmawiać. Dziękuję Ci bardzo. Naszym gościem był Damian Trela.
Ślicznie dziękuję, kłaniam się.
Ja również dziękuję. Przypominam Wam o blogu Damiana, przypominam o naszych wcześniejszych audycjach, również bardzo interesujących. Przypominam Wam o naszym Discordzie i wszystkim innym, o czym przypominam zawsze. Trzymajcie się i do usłyszenia.